Dzień dobry, kochani. Chwała Bogu. Dzisiaj mam takie słowo, które może pomoże tym, którzy borykają się, że nie są doskonali. Którzy borykają się z takim poczuciem, że, że nie wszystko do końca nam wychodzi. I bardzo ładnie to ujął apostoł Paweł w liście do Filipian w trzecim rozdziale, w piętnastym, szesnastym wersecie. Posłuchajcie. Ilu nas wtedy jest doskonałych? Wszyscy tak myślimy. A jeśli o czymś inaczej myślicie, i to wam Bóg objawi. Tylko trwajmy w tym, co już osiągnęliśmy. Wiecie, zazwyczaj, przynajmniej ja tak mam, patrzę na siebie i mówię, no nie dociągam, nie daję rady, nie udało mi się. To wszystko, co robiłem, no jest tak dalekie od doskonałości, że muszę mocno, mocno pracować nad sobą. No niektórzy myślą, że wszystko osiągnęli, że to, co robią, jest doskonałe i, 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 i robią wszystko najlepiej. <laughs> Ale o tych mówi apostoł Paweł, że Bóg im objawi, że się mylą. Nie ma ludzi doskonałych. Każdy z nas jest ułomny, każdy z nas popełnia błędy i jest to normalne, tak? Bo jesteśmy tylko zwykłymi ludźmi i nie mamy coś sobie zarzucać. No tacy jesteśmy. Nie zawsze nam wychodzi tak, jakbyśmy chcieli. Zazwyczaj nam nie wychodzi tak, jakbyśmy chcieli. Ale apostoł Paweł mówi bardzo fajną rzecz. Tylko trwajmy w tym, co już osiągnęliśmy. Taki plan B, taki plan minimum dla nas jest, aby trwać w tych rzeczach, które osiągnęliśmy i aby się nie cofać. Nie zawsze będzie nam wychodziło wszystko dobrze, poprawnie, doskonale, perfekcyjnie, ale nie poddawajmy się, nie cofajmy się, nie porzucajmy dzieła, które rozpoczęliśmy. Bożą jest rzeczą, aby iść do przodu. Mimo naszych ułomności, niedoskonałości. Jeżeli coś zacząłeś i myślisz, żeby to dzisiaj rzucić, zostaw. Idź dalej. Nie przejmuj się. Może być tylko lepiej. Błogosławię Cię i życzę Ci udanego dnia. Niech Pan Cię prowadzi, niech Pan Ci daje nową łaskę i strzeże Cię na każdym kroku. Amen.